Robić, żebyś nie był stratny na kredytach. To tak. No tak, no ale jak oni już nie mają na co wydawać, no to tak jest, nie? No tak, no przecież też mam Janusza, tu wiesz, on ma wszystkie okręty, to co ta stal wychodziło, to on kupował tak od pały, czy kupon miał, czy nie. No bo miał już tej stali, nazbierał. Węgla też im się gromadzi i nie potrzebują używać. Dobra, Conqueror, zasięg 24 km.
Potrzebuję danych rozpoznawczych.
Spota mamy tutaj na nim 12,3, 15,5 z dymu. Dobrze, zobaczymy, jak to się to będzie strzelało tym okręcikiem. Zobaczymy też jego zwinność ewentualną. A potem podsumujemy sobie dzisiejszego streamka i wrzucimy was do kogoś, kto tam będzie streamował. Za chwilkę zobaczę. A ty idziesz na lewo?
Potrzebuję danych rozpoznawczych.
Aha.
Wesprzeć ogniem przeciwlotniczym.
Dobra, to ja na przeciwległą, na krzyżowy ogień najwyżej pójdę. Działa i tak mam tam w twoim kierunku mniej więcej skierowane B, środek B tej wyspy. Dobra, mamy Montankę. A tu patrzcie, nawet nie zauważyłem, czy Conqueror ma jakieś dodatkowe moduły do wyboru, ale z tego co widać nie ma nic zamiennego, ani przyspieszenia, ani pelotki, nic. To dziwne. Ciekawe. Nawet nie ma rozbicia tutaj ten Conqueror. A, znikła mi, ja już se działka szykowałem na nią. No wiem, że tam jest. Stalin teraz łaskawie radar puścił. Kurde, akurat działa. Mam tak w dupie. Na zetkę chciałem, ale ucieknie. Dobra. Kusiłem się na Haalanda. Mogłem strzelać do tej zetki, jak już prawie byłem ustawiony. Masz radar, czy nie?
Uciekajcie!
Aha, bo ty masz 10 km. Dobra.
Nie wiem, czy Obeki, czy Pepeki ma lepsze Conqueror. Chyba to w zależności od sytuacji, jak okręt stoi przeciwnika. Minotaur się tam jeszcze pojawił w pobliżu. No i co, nic nie weszło w tego? Pierwsza salwa na panie Conquerorze zepsuta. Zobaczymy poprawkę drugiej. Jeszcze Burgundia sobie tu idzie. Kurfürst mi się pojawił w zasięgu.
Tak jest.
Za 11 tysięcy, dość przyjemnie. Dobra, to będę palił tu Kurfürsta, skoro mi wyszedł na 16 kilometrach. W sumie nie potrzebuję bliżej iść, ale nie mamy przerzutu. Dobrze, podpalenie jest. Jest Halandzik, już działa, obracam. Mówisz od nich?
Skupić ogień na oznaczonym celu.
Niestety tylko 2,5 tysiąca. Holanda.
Do wszystkich jednostek udzielić wsparcia ogniowego. Zrozumiałem.
Mówisz? Konde trudny okręt.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski krążownik.
No niestety ja tu muszę ruszyć i się obrócić trochę, bo tutaj za gęsto mam, że tak powiem, u mnie na flance. Nie wiem, jaką my tu mamy dodatkową 7-7, to nic specjalnego. Doberek, docencik, witam cię. Mówisz, wpadłeś na ostatnie pożegnanie, tak? Akurat ostatnią bitewkę lecimy. Myślę, że się uda obrócić. No mam co strzelać, mam co strzelać, dlatego mówię, obróciłem się od tego kapa, gdzie pała jest wodzu. Bo niestety nie dam rady tam strzelać, a tutaj tego olać. Dobra, dwie kury są. To jest plus. Wsparcie dla mnie przyszło. I spróbujemy cię podpalić, panie Tippi. Tylko 1000.
Nieprzyjacielski pancernik. Dostrzegliśmy nieprzyjacielski niszczyciel.
Odpaliłbyś się znowu, kurfurścik, szkoda. Dobra, teraz mogę coś się tu obrócić i ci pomóc, wodzu. Aha. Nie no, jeszcze jesteś, widzę cię.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski pancernik.
Salemik się tam nam może wychyla. A jeszcze Klebera masz. O kurde. Nie, jeszcze nic z tego Halandzika nie wlatało. Szkoda. No, do północy to niestety, panie kolego, nie da rady. Chęcią może kiedyś by my zrobili takiego, ale to niestety nie tym razem. Dobra, Salema nie ma. Kurfürst, nie wiem, czy on tu mi wyjdzie, czy za tamtą, ale za tą wyspą, dobra. Dobra, ja idę na pełnej, idę w kapa, tam jest Conqueror z drugiej strony jeszcze, ale nie mam do niego przerzutu. No i puści Haaland torpedy i żaden nie wykręci, bo się zderzą z sobą. Widzisz, mógłbym w tego Haalanda strzelić, ale jak tu zaraz kura mi wyjdzie, to nie będę miał przestrzału, a tu jeszcze Smoluch jest. Smoluch, czy ty się obrócisz coś?
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski niszczyciel.
Kurde, rozrzuciło troszkę, nic nawet z niego nie wejdzie chyba. A jednak nie, torpedki mu uszkodziło. Obronę tylko zaliczyłem, nic. No. Się skupiłem. Mówisz, Korotka, masz kondecz? No głównie przeważnie tak jest, że te super okręty, które się pojawią, przeważnie każdy chce skosić. Patrz, ten Kurfürst uciekł za drugą wyspę jednak i cały czas se... Dobra, ten będzie mnie pacyfikował, a my se spróbujemy w dymek strzelić. Co nam pozostało? Wychodzi mi, że dziobem stoisz. Pierwsza salwa nietrafiona. Nie pamiętam, jaki smolec miał wykrywalność po wystrzale z dymu, ale chyba 6 coś.
Dobrze, no nie pozostaje mi tu nic innego, jak iść na jolo na niego.
Alarm pożarowy!
Zdaję sobie sprawę, że za chwilę tu torpedki mogą pójść. Lekko skontowany jest. Dwa pożary dostał. Kurfurstem to ten nasz kurfurs powinien się zająć. Nie wiem, czemu nie poszedł dalej na jolo za nim. Aha, super. Mamy smolucha. Tylko boję się o torpedy. Kurwa, przeżył. Chciałem zostawić działa. Jeszcze mi się RK nacisła. Powiedz, że jeszcze ta salwa go nie zabiła.
Torpedy od dziobu.
<laughs> Amazing.
Kapitanie, problem rozwiązany. Alarm pożarowy!
Trumpik, musisz tu zdecydowanie mi pomóc. Dobra, Kurfürst jest tam. Coś jeszcze do mnie. Burgundia jeszcze się odezwała, super. Dwa pożary. No spróbujemy pepeki na tej Conquerorze. Tu weszło za 7000 z pożarem. Raczej dupą chciałbym się obrócić. A ja nie rozumiem, czemu ten Trump nasz w ogóle mnie tu zostawił. Mógłby tu przecież pomóc, nie? Za 2000, 3 rykoszety.
Nasza drużyna objęła prowadzenie.
W dupę Conquerorowi, tak?
Kapitanie, problem rozwiązany.
Za 14, ładnie. Niestety minusem jest to, że ja już nie mam ani jednej napraweczki.
No niestety pożar mi wrąbał.
Alarm pożarowy!
No mógł pomóc przecież, mógł się zadymić i strzelać, by my ściągnęli tego Conquerora we dwóch. Nie ma dymu Trump? Nie wiem. Wydaje mi się, że nie wiem, to musiałby ktoś z czatu podpowiedzieć, bo ja tak tego okrętu też nie znam. No niestety spaliłem się, ale można powiedzieć, że bitwa pożegnalna naprawdę wyszła. 178 tysięcy to nie jest wynik, który robi się na co dzień. Gdyby ten Trump naprawdę mi tu troszkę pomógł, może by było lepiej, ale gdybym też troszeczkę lepiej celował, może by się tego Conquerora udało zdmuchnąć. Burgundia mu bardzo pomogła, bo mi wdupiła dosyć dobrą salwę i dwa pożary na raz, co mnie trochę zjadło z drugiej flanki. <clears throat> Dobrze, poczekamy sobie, bo to już końcówka bitwy. Trump teraz, bo nie wiem, czy Trump torpedy ma mocne, czy nie, bo niby na 12 km, ale nie wiem, jak siła rażenia tych torped jest. Dobrze, Shima niepotrzebna tam jest. I patrz, jakby został od razu, to przecież nic nie szkodziło. Po co tam do środka się pchał, jak w środku ekipa była, nie? Chociaż i powiem, dwie torpedy dostał i dość dużo mu wzięło. Także te torpedy wcale nie są takie słabe, z tego co widzę. Te 20 tysięcy musiał z torped dostać. Shima ginie. Ma 34 tysiące, zobaczymy. 9 tysięcy, jeden nalot. Nie wiem, ile on ma nalotów. Ale zobacz, jak to pięknie idzie zrobić. Idzie do ciebie dziobem, rzucasz nalot. Już sam pomysł na granie tym okrętem. Każdy okręt, który leci dziobem i masz nalot, kręcisz, żeby nie dostać w pełną pokład. Obracasz się, puszczasz mu torpedy na obrocie.
Bitwa kończy się za 5 minut.
Tylko tu akurat te torpedy troszkę zrąbał, to trzeba przyznać. On ma wykrywalność 5,9. To i tak jeszcze daleko gra. Co najmniej kilometr bliżej mógłby grać. To by miał większą szybkość i celność. No. No. No już są dwa. Się zastanawiam, jak się bronić przed czymś takim, nie? Bo to, że wiesz, masz tak jak masz, no to...
No ciekawe jak długo, no możliwe, że będzie tak, że za niedługo będzie po prostu nerf tego Trumpa.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
No ile on tych nalotów ma? No torpedy chyba ich... Ja tu w ogóle nie trafił, ale te torpedy... Bam, bam, bam. Dobrze, Trump pierwsze miejsce prawdopodobnie. Zobaczymy wyniki. A jak mówię, 178 tysięcy. Niestety nie udało się żadnego fraga zrobić. 9 pożarów, jedna cytadela. Trump pierwszy, 2400. Dostanie pochwałkę, bo dobrze zagrał. Mimo to, że zajebał mi, że mi nie pomógł na początku, no ale trudno. Bitwę dosyć dobrze pociągnął. No czwarte miejsce 1800 PD. Nie było źle. Tak jak mówiłem, ostatnia bitewka teraz, którą żeśmy rozegrali.